Zadanie siódme. Która z podanych niżej liczb nie jest równa 3 do potęgi 15? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No tutaj kłaniają nam się działania na potęgach. Przeanalizujemy każdy przykład, mimo tego, że pewnie w trakcie znajdziemy tą odpowiedź, ale tutaj, że tak powiem, jest bardzo takie pouczające to zadanie i warto tutaj znać te metody, które poniżej przedstawię. Po kolei odpowiedź A mamy 3 razy 3 do potęgi 14. Tutaj wystarczy sobie dopisać jedyneczkę, od razu jest łatwiej. Jeżeli mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, to potęgi dodajemy, czyli tutaj po prostu wyjdzie 3 do potęgi 15, czyli 3 do 1 plus 14 to oznacza 15. Tutaj dokładnie tak samo, na takiej samej zasadzie, tylko tutaj nawet już nie musimy zauważyć, nie musimy nic dopisywać, po prostu dodajemy 9 plus 6 to jest 3 do potęgi 15. No i tutaj, ktoś zapyta, ale jak to? Tutaj mamy trójeczkę, tutaj mamy dziewiąteczkę, to już nie są takie same podstawy, coś trudnego tutaj. No nie, ponieważ tutaj mamy 3 do potęgi 17, dzielimy, czy jak jest dzielenie, to jest odejmowanie, tylko że tą dziewiątkę można zauważyć, że to jest po prostu 3 do potęgi drugiej. I jak jest dzielenie, te same podstawy, to to po prostu odejmujemy, czyli to się równa także 3 do potęgi 15, jak najbardziej. Tutaj w tym przykładzie mamy trochę inny wzorek na potęgi, ponieważ tutaj mamy 3 do piątej i do trzeciej. Jeżeli mamy taki zapis, to te potęgi tym razem mnożymy, czyli 5 razy 3 to też będzie właśnie 3 do potęgi 15. No i tutaj metodą wykluczania już wiemy, że będzie to na pewno odpowiedź E, ale tutaj sprawdźmy, czy autor zadania nas nie oszukał. No tutaj jedyne, co moglibyśmy zrobić, to zamienić sobie na te same podstawy, więc tą dziewiątkę sobie zamienię na podstawę 3, czyli to by było 3 do potęgi drugiej w nawiasie i jeszcze dodatkowo do potęgi 15, która już tu jest, podzielić na 3 do potęgi pierwszej, już tutaj sobie zapiszę, tak to myślę, te jedynki po prostu się nie pisze, ale przy działaniach na potęgach warto zapisać, żeby to wszystko było widać. Tutaj użyjemy tego wzoru co tu, czyli 2 razy 15 to jest 3 do potęgi 30, podzielić na 3 do potęgi pierwszej. No i rzeczywiście autor zadania nas nie okłamał. Tutaj po tej samej podstawie i mamy dzielenie, czyli odejmujemy potęgi, czyli 30 minus 1 to 29. No a 3 do 29 to na pewno nie jest 3 do 15. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź E.